Pepe odnotował spadek o ponad dwadzieścia pięć procent w ostatnim miesiącu. Czy zobaczymy Pepe przebijającego nowe A T H jeszcze w lipcu? Wygląda na to, że właśnie do tego zmierza. Jednak zanim przejdziemy do wideo, chciałabym Was poprosić, abyście upewnili się, że subskrybujecie nasz kanał. To szaleństwo, jak bardzo ta moneta urosła od samego początku w trakcie tego roku. Bo jak widzicie, wartość wzrosła aż o sześćset czterdzieści siedem procent. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę A T H z końcówki maja, to aż o czternaście tysięcy procent. To znaczy, że każdy zainwestowany dolar w Pepe Coina na początku roku dzisiaj byłby wart aż czternaście dolarów. Zaledwie kilka tygodni temu Pepe bił rekordy wszechczasów, a teraz wygląda na to, że szykuje się do kolejnej wielkiej pompy. Więc przyjrzyjmy się ogólnemu rynkowi. Indeks chciwości i strachu, który mierzy nastroje rynkowe dla bitcoina i ogólnej branży kryptowalut, osiągnął najniższy wynik od prawie osiemnastu miesięcy. Wszystko wskazuje na to, że powód, dla którego tak się stało, to fakt, że bitcoin spadł poniżej sześćdziesięciu tysięcy dolarów, osiągając najniższy poziom od początku maja. dwudziestego czwartego czerwca indeks spadł aż o dwadzieścia jeden punktów, pogrążając się w strefie strachu z wynikiem trzydzieści. Oznacza to jeden z największych codziennych spadków w ostatnich latach i przesunięcie ze strefy chciwości do strachu, w której znajdował się zaledwie tydzień temu. Obecnie znajdujemy się na poziomie czterdziestu, jednak Bitcoin również doświadczył dramatycznego spadku ceny o ponad dziesięć procent w ciągu tygodnia. Jednak jak widzicie, w ostatniej dobie trzyma się bardzo sztywno cenę sześćdziesięciu jeden tysięcy dolarów. Jednak co może być powodem tych spadków? W ciągu ostatnich dziesięciu dni fundusze typu Spot Bitcoin odnotowały znaczny odpływ środków przekraczający ponad miliard dolarów. Co więcej, doniesienia, że upadła giełda M T Gox może przygotowywać się do upłynnienia swoim wierzycielom bitcoinów o wartości osiem i pół miliarda dolarów. Jak widzicie, bitcoin znajduje się dopiero na szóstym miejscu wśród najbardziej trendujących coinów na CoinMarketCap. Jednak Pepe nie jest daleko w tyle i plasuje się na dziesiątej pozycji. To dobrze świadczy, bo Pepe utrzymuje swoją pozycję w trendach przez ostatnich wiele tygodni. Niezależnie od niedźwiedziej presji, cena Pepe utrzymuje się w trendzie wzrostowym, co wskazuje na pewną dominację byków i sugeruje również koniec drobnej korekty, ponieważ poziomy przygotowują się do zwyżkowego crossovera. Teraz, gdy cena utrzymuje swoje zwyżkowe wsparcie, prawdopodobnie odwrócenie może być również dość wysokie. W takim przypadku oczekuje się, że cena Pepe odzyska poziom powyżej piętnastej dziesięciotysięcznej? Nie wiem, w każdym razie zero przecinek zero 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 piętnaście dolara, a dzisiaj mamy to na poziomie dwunastu. Co więcej, utorować drogę do rozpoczęcia miesięcznego handlu na wzrostowym poziomie. Wraz z początkiem nowego kwartału inwestorzy również mogą być pełni nadziei, a zauważalny wzrost zaufania może przyciągnąć nową płynność, co z kolei może podnieść cenę Pepe w kierunku nowego A T H.
Mówiąc o pompowaniu i mówiąc o żabach, przyjrzyjmy się tej przedsprzedaży, czyli Pepe Unchained Layer dwa. Dokładnie tak, mamy tą przełomową wiadomość. Pepe wypuścił pierwszą na świecie monetę na warstwie drugiej, czyli Pepe Unchained ze swoim własnym blockchainem. Więc Pepe ma swój własny blockchain i jak piszą, gratulacje, jesteś wcześnie na imprezie. Kup teraz w przedsprzedaży, aby zdobyć jak najwięcej nagród, zanim cena poszybuje w górę. A więc o jakich nagrodach mówią? Z tego, co się domyślam, chodzi po prostu o staking, bo jak widzicie, można zyskać na stakowaniu tych tokenów aż dwa tysiące procent, w skali roku oczywiście. I ten współczynnik będzie spadał wraz z coraz większą ilością zastakowanych tokenów. Więc warto się pospieszyć, jeżeli chcemy stakować swoje tokeny. A ta przedsprzedaż zebrała już ponad milion dolarów. Link znajdziecie w opisie poniżej. I zobaczcie, raptem godzinę temu pochwalili się, że zebrali ten milion dolarów, ale przedsprzedaż zaczęła się tak naprawdę niedawno temu, bo szesnastego czerwca. I jak widzicie, trzy dni później mieli już dwieście tysięcy, cztery dni później mieli trzysta pięćdziesiąt tysięcy, a w trzy dni zebrali kolejne pół miliona dolarów. A więc skąd ta pompa i co go wyróżnia? Przede wszystkim natychmiastowy most między Ethereum a Pepe. Najniższe opłaty transakcyjne, zdolność do obsługi dużych wolumenów i sto razy szybszy niż Ethereum blockchain. A więc jeśli kochasz Pepe i kochasz monety memowe, może Ci się spodobać warstwa druga dla tego żabola. Nagrody roczne za staking są potężne. To też na pewno warto wziąć pod uwagę, jeżeli chcemy się zapakować w przedsprzedaży. Wystrzał tej przedsprzedaży pokazuje pewien szalony potencjał. Bo kiedy patrzymy na wykres wszechczasów dla Pepe, widzimy początkową pompę, która miała ładny rajd, ale potem po prostu kontynuowała handel kanałem bocznym. Następnie widzieliśmy początkową pompę na początku roku, później nastąpił pullback, znowu szliśmy sobie kanałem bocznym i tak naprawdę mocno spadliśmy. Masywną pompę zaledwie kilka tygodni temu, no i teraz mamy ponowny pullback, ale tak naprawdę dotyczy on całego rynku kryptowalut. A więc bardzo możliwe, że Pepe Unchained ze swoim tokenem Pepu chciałby powtórzyć tę historię. Pepe ma obecnie kapitalizację rynkową na poziomie pięciu miliardów dolarów, co czyni go trzecią najpotężniejszą monetą memową. Jednak wciąż ma dwa razy niższy market cap niż Shiba. Także potencjał do wzrostu wciąż istnieje. I zauważcie, na Twitterze mają już ponad sześćset siedemdziesiąt tysięcy followersów i raptem tydzień temu mieli sześćset pięćdziesiąt, także wzrost o dwadzieścia tysięcy followersów na Twitterze wskazuje, że ten coin cały czas zyskuje na popularności. Kolejną mega ciekawą rzeczą, która wydarzyła się na Twitterze Pepe, jest fakt, że ogłosili ogromny giveaway. Mogłeś wysłać trochę krypto z Binance Pay i stanąć do wygrania stu milionów tokenów Pepe, wysyłając zaledwie jeden cent w krypto do przyjaciela lub jakiegoś członka rodziny.
Tak, to właśnie tak proste, jak to brzmi. Wysyłasz jeden cent i zostajesz zgłoszony do szansy na wygranie miliona tokenów Pepe. Jeżeli spojrzymy na technikalia, widzimy techniczne wskaźniki pokazujące sygnały do zakupu. Średnie kroczące wskazują kupuj. Oczywiście, to nie jest porada finansowa, zawsze przeprowadzaj własne badania, ale jak zawsze, dajcie mi znać, co myślicie o Pepe, no i o nowym blockchainie na Pepe, czyli Pepu. Czy mają potencjał? Do następnego razu.